Dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj w KUL-u, w Kaszubskim Uniwersytecie Ludowym, który jest dla mnie bardzo, bardzo ważny. Ponieważ jesteśmy w KUL-u, to mamy dzisiaj też tutaj kulnik. Kury się co prawda nie niosą, jest przedwiośnie. Mamy kwiecień, ale jest dosyć zimno. Ja czekam, żeby zniosły jajka, bo Wielkanoc za pasem, więc może jak im trochę podsypię, to może będzie lepiej, co? Może, może się zniosą. A ja chcę Wam opowiedzieć dzisiaj o wielkanocnych zwyczajach na Kaszubach. Na Kaszubach Wielkanoc nazywamy Jastrę i do dzisiaj ta nazwa funkcjonuje. Przygotowania do tego święta zaczynały się no, jeszcze przed jakiś tydzień, dziesięć dni to na pewno. A tak naprawdę zaczynały się pierwsze przygotowania w momencie rozpoczęcia postu. Wtedy wszystkie gospodynie w absolutnej ciszy, ta cisza była tutaj bardzo znacząca, nie można było rozmawiać, w absolutnej ciszy myły wszystkie garnki, patelnie, ponieważ post oznaczał absolutne nieużywanie tłuszczu. Bardzo często odwieszano te patelnie do spiżarni i czekały tam tak długo, aż będzie można zacząć gotować potrawy na Wielkanoc. No, kury się jakoś nie niosą, więc minął ten czas, prawie minął ten czas Wielkiego Postu. Pora na y, Palmową Niedzielę. Na Kaszubach bardzo często nazywa się ją Kwietną Niedzielą. Cóż nam potrzeba? Kilka baziek. To taki pierwszy zwiastun wiosny, te już zaczynają mi tutaj pięknie kwitnąć. Do tego koniecznie coś zielonego. Ja przyniosłam bukszpan z ogródka, ale bardzo często używano gałązek borówki, a jeżeli nie było nawet tego, to gałązki jagodzin. Jeszcze bezlistne, one mają taki bardzo jasno-zielony kolor i też dobrze, czyli tak baśki, coś zielonego i koniecznie czerwona szlajfka. Jak widać, po mnie też kolor ma znaczenie. Na Kaszubach kolor czerwony bardzo często używany jest w znaczeniu magicznym. Odpędza złe moce, złe duchy, ale daje też poczucie bezpieczeństwa i pewnej takiej stabilizacji, więc to jest bardzo ważne. Tak wygląda najprawdziwsza kaszubska palma, o której piszą etnografowie.
Dzisiaj bardzo często ona przybiera formy bardzo kolorowego, wysokiego kijka ozdobionego papierowymi kwiatami, zielenią i czym tam ktokolwiek sobie coś wymyśli, tam może wetknąć. Skąd się wzięły? Ano, one się wzięły dopiero po drugiej wojnie światowej i przyszły ze wschodu z przesiedleńcami, ponieważ są dużo bardziej widowiskowe, kolorowe, przyjęły się bardzo szybko. Czy to dobrze, czy to źle? Ja myślę, że dobrze. Że fajnie jest, kiedy zwyczaj ewoluuje, kiedy kultury się mieszają, kiedy jedna kultura zapożycza coś od drugiej. To jest tylko taka różnorodność świadcząca o bogactwie. I mi się to bardzo podoba. A ta prawdziwa kaszubska palma, poświęcona w kościele, oczywiście z czerwoną szlajfką, czerwoną kokardką, miała też znaczenie magiczne. Wyobraźcie sobie, że zatykano ją za świętym obrazem i przez cały rok tam sobie siedziała. Kiedy y, była burza, palono y, gałązki z tej palmy y, w kominie, twierdząc, że tak daleko jak sięga dym z komina po spaleniu tych y, palm, tak daleko grzmot nie sięgnie. Czy to prawda, czy nieprawda? Nikt tego nie sprawdzał, ale myślę, że dla ludzi, którzy mieszkali w takich drewniano-słomianych y, chałupach, w takiej drewniano-słomianej wiosce, takie poczucie bezpieczeństwa, zabezpieczenia się było bardzo, bardzo ważne. Kiedy wracano z kościoła z tą palmą, to też tak nie od razu ją zatykano za ten święty obraz. Wierzbowe gałązki mają, są takie bardzo symboliczne. Mają znaczenie y, przekazujące y, wszystkim y, domownikom witalność, zdrowie, y, taką mm, odporność. Wyobraźcie sobie, że po przyjściu do domu każdy z domowników, szczególnie dzieci, osoby starsze, musiały zjeść taką baśkę, takiego puśka, takiego kotka. Miało to chronić przede wszystkim przed chorobami gardła. Dzisiaj wydaje nam się to takie trochę y, y, nawet śmieszne, ale wyobraźcie sobie w tym takim domu, gdzie ta matka ma tych dzieci kilkoro, czasami kilkanaścioro, y, każda choroba Właściwie mogła skończyć się śmiercią dziecka. Zapalenie płuc to była choroba właściwie nieuleczalna, więc zabezpieczano się w ten sposób przed wszelkiego rodzaju chorobami, przede wszystkim gardła i dróg oddechowych. A tak naprawdę ja wyczytałam, słuchajcie, że wierzba zawiera salicylany, czyli to, co zawiera aspiryna, polopiryna i te wszystkie dzisiejsze wynalazki, którymi my faszerujemy dzieci, kiedy są chore. Czy to taka mądrość ludowa, czy po prostu obserwacja natury? Myślę, że obserwacja natury i tak to działało. Warto też było jedną gałązką wyjętą z takiego uderzyć sąsiada, życząc mu w ten sposób zdrowia, pomyślności, plonowania w polu na przyszły rok. No więc jak będziecie wracać w przyszłym roku z kościoła, to weźmijcie taką palemkę, taką baśkę, zjedźcie, uderzcie sąsiada, może kogoś, kogo bardzo lubicie. Niech mu się dobrze dzieje. No to co? Smacznego. Hmm, nawet dobre. Doczekałam się. Mamy Wielki Czwartek. To już dzień naprawdę solidnych przygotowań do świąt, ale też jest to dzień do sadzenia drzewek w sadzie. Posadzony w Wielki Czwartek. I uwaga, jak wszyscy wiemy, jastre jest to święto ruchome. <laughs> Czasami wypada w marcu. Nawet to, że jest jeszcze zmrożone, że pada śnieg, że, że jest lód i siąpi i są nocne przymrozki, to należy te drzewka wtedy posadzić, albowiem gwarantuje to im świetną kondycję, ale też obfitość plonowania. Czyli pamiętajcie, drzewa w sadzie sadzimy w Wielki Czwartek. Wielki Czwartek też siejemy pierwsze rośliny w ogrodzie. One wtedy na pewno dobrze urosną, zakwitną niebotycznie, marchewki będą zdrowe, piękne. Ja nie wiem, czy to, czy to się w naszym kaszubskim klimacie <laughs> zawsze sprawdzało, ale tak uważano i tego się trzymajmy. Kwiaty doniczkowe w domu też najlepiej przesadzać w Wielki Czwartek, bo one wtedy pięknie będą rosły. Kobiety, a przede wszystkim dziewczęta, najlepiej brudci, czyli takie dziewczęta, dorastające dziewczęta na, na wydaniu, zajmują się w ten dzień barwieniem jajek. Moje kury się zniosły. O, zobaczcie, jakie świeżutkie jajka. To jest zupełnie świeże, się nie kręci. A to? O, to są bardzo magiczne kury, słuchajcie, bo te jajka, które się kręcą, to są gotowane, a to Jest świeże i się nie kręci. Widzicie? Ha! Jak tu nie wierzyć w magię? Najprostszy sposób, o którym pisze jeszcze Gulgowski w swojej pięknej, genialnej książce o nieznanym ludzie w Niemczech. W Niemczech dlatego, że wtedy był to teren, jak wiecie, zaboru, <laughs> więc Polski nie było. Pisał po niemiecku. I co tu mam? Tu mam ocet. Biorę kawałeczek krepiny i ugotowane jajko, ale to musi być właśnie o takim, po prostu smaruję. Idzie to błyskawicznie. Dlaczego robią to, to dziewczyny na wydaniu, słuchajcie. Na Kaszubach barwiono jajka tylko i wyłącznie na jeden kolor. One były jednobarwne, nie posiadały żadnych ornamentów. To bardzo, bardzo stary, przedchrześcijański jeszcze zwyczaj. Uważano, że jajko jest symbolem nowego życia. Kury się jeszcze niosą, zaraz im podsypię, może jajek będzie więcej. Jak widzicie, jest to bardzo proste. Mogą to robić nawet dzieci. Prawda, że fajne? Może jej jeszcze zabiorę, żeby mnie ten kogut nie podziobał, bo on tu pilnuje. A na Kaszubach takimi najbardziej popularnymi kolorami to był brązowy, zielony, niebieski, ale najważniejszy był czerwony. Dlaczego czerwony? Kochani, takie czerwone jajko brudka, czyli panna na wydaniu, koniecznie farbowała własnoręcznie, bo ono się może jej przydać na ten okres jastre. A co robią chłopcy w tym czasie? Pff, chłopcy w tym czasie chodzą po wsi i bawią się w taką zabawę pod tym, pod tytułem wylewanie żuru. Ono nie było konieczne w czwartek, ono mogło być w innym dniu tygodnia, ale było takim cudownym, wspaniałym pożegnaniem Wielkiego Postu. Chłopcy z kamiennym garnkiem, w którym był żur, chodzili po wsi i od domu do domu i najfajniej było na środku wsi rozbić ten garnek jakiemuś chłopakowi na plecach. Były do tego wszelkiego rodzaju rymowanki, na przykład taka mm, idą jastre, wylejemy żur, za dnie trze i trze będą jastre. A więc taki pożegnanie tego postu. Ja się wcale nie dziwię, słuchajcie, bo my dzisiaj sobie ten żur jemy, zwany też białym barszczem, jemy sobie na Wielkanoc, a w tym żurze biała kiełbasa, wędzoneczka, szpyreczka, jajeczko, śmietana i Bóg wie co tam jeszcze. A tak naprawdę w czasie postu ten żur to po prostu ukiszona mąka. I jak pamiętacie, te wszystkie umyte garnki i patelnie Nie pozwalały na to, żeby tam odrobina tłuszczu, a już nie daj Boże kiełbasy czy szpyreczki, się w tym żurze pojawiła. Więc tak naprawdę wcale się tym chłopakom nie dziwię. Jajka czekają, kury już się nie niosą, a my mamy Wielki Piątek. Wielki Piątek na Kaszubach to właściwie najtrudniejszy i najsmutniejszy dzień w przygotowaniach do Jastry. Nazywają go tutaj Płaczebok, czyli płaczący Bóg. W Płaczebłega obowiązuje ścisły post, ale tak ścisły, że nawet o śledziu nie ma mowy. Generalnie jedzono tylko suchy chleb i pulci, czyli ugotowane w mundurkach ziemniaki. Od samego rana gospodyni budzi swoich domowników. No, kochani, kłująca gałązka agrestu. Nie musi być agrest, ważne, żeby miała kolce. Jest to symbol Chrystusowych ran i gospodyni wszystkich o świcie budzi, bijąc ich taką gałązką, bardzo często do krwi. Tak, żeby chociaż kropelka się pojawiła, to wtedy rzekomo jakby jest ulga dla cierpiącego na krzyżu Chrystusa. Ale wyobraźcie sobie, że budziła w ten sposób i swoich starych rodziców, i swojego męża, i swoje starsze dzieci, ale nawet niemowlęta w kołysce. Dzisiaj już y, nie wyobrażamy sobie takiej pobudki, ale ciekawe, żebyście o tym wiedzieli. Mnie najbardziej śmieszy zwyczaj yy, wielkopiątkowy w Płacze Boga zamiatania obejść. Wierzono, że jeżeli w ten dzień zamiecie się wszystkie izby i podwórze, to pozbędziemy się w ten sposób robactwa. Wszy, pcheł, jakichś tam insektów. Nas to dzisiaj dziwi, prawda? Mamy zupełnie inne pojęcie higieny, ale nie o higienie mieliśmy tutaj dzisiaj rozmawiać, tylko o zwyczajach. A więc wymiatamy wszystko i żeby się tego pozbyć skutecznie, to najlepiej wymieść to tam, za płot, do sąsiada, żeby nie wróciło. Ale musimy pomyśleć o tym, że sąsiad robi to samo i w tą stronę i za płot do sąsiada, czyli do nas. Tak prawdę mówiąc, długo nad tym myślałam. Jestem bardzo kiepska z logiki, z filozofii i, i z matematyki, ale jakoś tak mi wychodzi, że, że oni się tym, tymi śmieciami po prostu wymieniali. A chłopaki? Chłopaki już na pewno nazrywały jałowiec, kłuje.
Będzie im potrzebny. Na razie ten jałowiec leży gdzieś tam koło domu, a najlepiej, żeby wisiał koło komina, żeby usechł. Wtedy powoli gubi te igiełki. Po co będzie potrzebny? Zaraz wam opowiem. Wielka Sobota to, odważę się to powiedzieć, na Kaszubach dzień żywiołów. Pierwszy z nich, ogień, to jest taki, taki dzień, kiedy dokładnie czyści się piece, kominy i rozpala się nowy ogień. Najlepiej właśnie z takich kolczastych gałązek. To rzekomo gwarantuje poczucie bezpieczeństwa domowego ogniska na cały kolejny rok. Ale moim ulubionym, ukochanym zwyczajem, który praktykuję do dzisiaj, polecam, jest jastrowa woda. Wierzono bowiem, że najlepszą taką moc ma woda bieżąca, więc najczęściej idąc do kościoła na rezurekcję, gdzieś tam po drodze się obmywano. A dla starków, czyli dla dziadków, dla niemowląt przynoszono wodę do domu. Ja sobie chociaż ręce umyję, co? O, już czuję się dużo lepiej. Przyniosłam sobie koszyczek, żeby przygotować święconkę, ale wyobraźcie sobie, że na Kaszubach nie był to bardzo powszechny zwyczaj. Jeszcze trzydzieści lat temu, a nawet może trochę mniej, kiedy zostałam Kaszubką z wyboru i poszłam do kościoła ze święconką, tych koszyczków było może ze dwanaście, może z piętnaście. A numer domu gospodarza, koło którego mieszkałam, był sto dwadzieścia. To było dla mnie bardzo dziwne, a kiedy przyszła córka gospodarza, to w ogóle nie wiedziała, o co chodzi. Zrobiliśmy jej więc mały koszyczek. To mnie zaczęło intrygować. Doczytałam wtedy, że na Kaszubach powszechnym zwyczajem było święcenie pokarmów w zamożnych domach, we dworach, u bardzo bogatych gburów. Ale uboższa ludność, no wiecie jak to jest, nie? Każdy chce być wyróżniony, czy chce być taki trochę bogatszy niż jest. Więc ta uboższa ludność pakowała te swoje e, wiktuały do koszyka i stała gdzieś po drodze przy e, kapliczce, przy tak zwanej czy Bożej Męce i tam ksiądz zatrzymywał się i święcił te pokarmy. Co było w środku?
Praktyki były bardzo różne. Na pewno chleb, kiełbasa, niektórzy dają chrzan, sól, ciasto. Ja pamiętam z okresu mojego dzieciństwa cukrowego baranka, którego potem można było potłuc i zjeść. Śniadanie wielkanocne na Kaszubach z przełomu wieku dziewiętnastego i dwudziestego powszechna była prażnica, czyli jajecznica na szpyrkach. Wyobraźcie sobie po tym poście, po tym żurze, kiedy już nawet rozbito ten żur, kiedy miano go po dziurki w nosie. Taka prażnica, tłusta, z tymi szpyreczkami. Coś fantastycznego. Potem wurst, czyli kiełbasa, bo na Wielkanoc bardzo często za, mm, zarzynano świnie, ale potem też kuch. Najczęściej to był kuch młodziowy na drożdżach, taka drożdżówka. W zamożniejszych domach to były i piaskowe baby lukrowane, i mazurki, i Bóg wie co tam jeszcze, ale to naprawdę już było bardzo, bardzo indywidualne. Generalnie to śniadanie nie było bardzo obfite. Wielki Poniedziałek to jest dzień spotkań. Dzień spotkań rodziców, którzy też y, obmawiają zamążpójście swoich córek. Oczywiście w tym bardzo często pomaga swat. Chłopcy nie bardzo się kwapią, dziewczyny bardziej, więc cóż robią chłopcy? Chłopcy przede wszystkim degują. I uwaga, na Kaszubach woda zastrzeżona jest na zupełnie inne zwyczaje. Na Kaszubach można powiedzieć, że degus jest suchy. Pamiętacie chłopaków, którzy zerwali ten jałowiec? On już się wysuszył troszeczkę, kłuje. I trzeba pójść do tych dziewczyn, które nam się podobają. Najlepiej o świcie. I je solidnie wydegować po łydkach. No oczywiście, że do krwi, prawda? Im bardziej pokancerowane te łydki, tym bardziej świadczy o tym, że dziewczyna się podoba. Lany poniedziałek, jak mówimy w innych regionach Polski, a degus na Kaszubach nie kończył się w poniedziałek. W poniedziałek chłopcy degowali dziewczyny. Był też taki cudowny zwyczaj, że jeżeli dziewczyny uciekły do chlewa, wypuściły świnie, to degownicy musieli już iść gdzieś dalej. Za to wtorek. Wtorek to był dzień, kiedy dziewczyny degowały chłopców. Mhm, ja to jeszcze pamiętam. Wyobraźcie sobie, że jeżeli jakiejś dziewczynie taki chłopak się podobał, to dawała mu w prezencie czerwone jajko. Jak była ładna, to myślę, że tych chłopaków był cały tam tłumek. No tak na wszelki wypadek mam tych jajek sporo. Może mi się coś trafi. Życzę Wam wesołych świąt, cudownego degusa, magicznej jastrowej wody, no i bogatego zajączka.